Cześć, chciałabym Wam zaprezentować, jak zrobić mm, rumianek. Otóż będzie nam przy-, potrzebna masa cukrowa, wałek i może być taka mm, wykrawaczka. A, oraz a, możemy użyć takiego patyczka, nawet do sushi. Rozwałkujemy masę dosyć cienką, pamiętając oczywiście o podsypywaniu pod spód, żeby nam się masa nie przykleiła. Tak. Wycinamy takiego kwiatuszka. Resztę masy chowam pod przykrycie, żeby nam nie obeschła. Um, takiego kwiatuszka. Teraz musimy mm, płatki mu y, zrobić. Tak. Y, następnie robimy dokładnie taki sam y, drugi, y, drugi kwiatuszek, który nakleimy na wierzch. Musimy, pamiętajcie, że musimy to wszystko robić dosyć szybko, z tego względu, że masa lukrowa z dodatkiem C M C, czyli proszku celulozowego, dosyć szybko nam obsycha. No, widzicie, nie podsypałam. Jak to mówią, jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Dobrze. Udało mi się oderwać. Tak.
Robimy dokładnie to samo z drugim kwiatkiem. A robimy coś takiego, że e, nakładamy jeden oczywiście kwiatek na drugi, używając, e, przyklejamy oczywiście to używając e, kleju spożywczego. Pamiętajcie, żeby płatki y, były rozłożone y, pomiędzy, czyli żeby po prostu nie nachodziły na siebie. To jest raczej taka margaretka w sumie nam wyszła. O, coś takiego. A teraz użyjemy, żeby zrobić środek, użyjemy posypki cukrowej, na przykład koloru żółtego. <clears throat> Również nakładamy na środek cukier, nie cukier, tylko przepraszam bardzo, klej spożywczy. Teraz troszeczkę posypujemy, troszeczkę nasypujemy naszego, naszej posypki lukrowej. Tak, możemy dodać dwa kolory. Może to być jeden kolor. Ja może jeszcze użyję a, koloru pomarańczowego. Będzie przechodziło ładnie. Jeden w drugi. Szybciutko, szybciutko trzeba to robić, ponieważ o, dosyć ładnie się to będzie teraz prezentować. Dwa kolorki. Tak. I możemy użyć mm, takiej wytłoczki, żeby nadać e, oj, jeszcze mi się tutaj nadmiar zsypuje. A Możemy użyć takiej wytłoczki, żeby zrobić odpowiedni, yy, nadać odpowiedni kształt. Najlepiej zrobić to, przepraszam bardzo, używając, jeżeli jest wytłoczka za duża, za głęboka, używając y, folii spożywczej. I wtedy nakładamy folię i nasz kwiatuszek będzie miał y, ładny kształt później po, po wyschnięciu. Zostawiamy do wyschnięcia i no, możemy później kłaść już na, na gotowe ciasto. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądnięcia pozostałych moich filmów.